Cały dach jest do zrobienia. Tak.
Mhm.
Amatorami zaczynamy dopiero przygodę z tym wszystkim. No, jeszcze chwila i będzie. No, no już się opłacało robić miejsce. Gdzie się nie dotknie, wszystko się rozwala.
Tak się ratuje dach. Tymczasowo.
Mamy to z rana przy porannej kawce. Codzienny rytuał. Odpowiadamy na pytania wasze. Dziękujemy bardzo. Wspaniałe pytania, wspaniałe komentarze. No i tak sobie tu oglądam. Sarenki pod lasem spacerują. Tam pod lasem widać dwa młode jelenie, próbują się. Wczoraj oprzątnęliśmy oborę. Trzeba to wszystko dziś posortować gdzieś, powynosić część, wyrzucić. Zobaczymy, co z tego nam się jeszcze kiedyś przyda. Wczoraj już nie daliśmy rady, bo przyjechał elektryk wieczorem w końcu. W końcu przyjechał, dotarł do nas, porobił znów troszeczkę. Tak na raty robi, no ale dobrze, coś tam ogarnął. I był jeszcze, jeszcze był taki budowlaniec, który nam wycenił z grubsza dach. Jak wam wspominałem, myśleliśmy nad tym, żeby to samemu zrobić, ale jednak ach, chcielibyśmy to jak najszybciej mieć zrobione i dobrze mieć zrobione, także myślę, że weźmiemy firmę, żeby nam to zrobiła. I jednak będzie... O, sarenka podeszła bliziutko. Myślę, że będzie jednak dwuspadzisty, tak jak teraz. Troszkę się kąt zmniejszy przez to, że zrobimy wieniec dookoła. Będzie dookoła budynku wieniec, szczyty zrzucimy i zrobimy dookoła wieniec i wtedy podniesiemy szczyty na nowo. Podmurujemy. No i będzie lekko mniejszy spad. Także zrobimy nam wycenę, no tanio nie będzie.
Ale raz porządnie zrobimy i będzie spokój. Przecież chcemy tu zostać, no myślę, że już do końca życia. Mam bynajmniej taką nadzieję, bo ciężko by było znaleźć coś piękniejszego. O, sarenka sobie tam wyjada. O, druga do niej idzie. <laughs> Śmieszne one są. O, gonią się. No, także to też będzie ogarnięty temat z dachem. Wtedy będziemy mieli ładny garaż. No i jakieś kurki. O, kolejna przybiegła. I jeszcze jedna biegnie. No to jest jedyne pole tu dookoła, które nie jest obrobione. I one lubią sobie tu przychodzić. Już dookoła wszystko jest zasiane.
No i Radek się wziął za te porzeczki. Dzisiaj. Od razu po waszych komentarzach zaczął robić rano.
Tak, wyciąłem te wszystkie suche gałęzie, martwe,
Mhm.
i usunąłem tu jeszcze, znaczy usunęliśmy razem wszystkie chwasty dookoła porzeczki. No i teraz wyłożymy jeszcze korą. E, dziękujemy w ogóle za to, że podpowiadacie nam, co mamy robić w tym ogródku. Ostatnio nam jeszcze napisał Łukasz chyba w komentarzu, żebyśmy spod tych drzewek owocowych wybrali tą korę, bo wyłożyliśmy dookoła tam, gdzie posadziliśmy nowe drzewka, że to podobno jest niedobrze, że zakwaśna ziemia wtedy i, i drzewko padnie. Także dziękuję bardzo, że nam podpowiadacie takie, takie rzeczy nam bardzo pod, no, pomagają, bo my jesteśmy dopiero amatorami, zaczynamy dopiero przygodę z tym wszystkim.
No. Pomogą. Mhm.
Wiadomo, tam co nieco się widziało, ale tak naprawdę to no, my dopiero się uczymy wszystkiego, tak? I także dziękuję, że nam podpowiadacie. Róbcie to proszę dalej. No, to jakoś to będzie tutaj z waszą pomocą. Będzie tu pięknie.
Tak jest. No dzisiaj trochę lepsza pogoda. Rano padało, co prawda. No ale teraz słońce nawet wyszło i jest całkiem przyzwoicie.
Dziś następny duży krok do przodu. Byliśmy akurat u notariusza.
Mamy umowę przedwstępną teraz, drugą, warunkową. Czekamy na odpowiedź KOWR-u. Jeszcze myślę, że maks cztery tygodnie i będziemy mieli finalną umowę już wtedy, tak?
Tak.
No, także już chwilka i jest wtedy już oficjalnie wszystko nasze.
Mhm. No i...
Także działamy, dzieje się coś. Znów krok do przodu duży.
No. Nawet spody się opala.
No, fajnie, słoneczko wyszło. Z rana padało.
No mówiłam już.
Pochmurnie było i się rozpogodziło ładnie.
No. No rano było wstrętnie.
Ale pokaż, jakie pączki puszczają już tu.
Idę.
To wszystko fajnie pączkuje już, nie?
Mhm.
Tu też tak. Zobacz, przybliż. Fajnie. Aronie pokaż. Jak fajnie już puszcza.
No. Coś tutaj jest. Złapię tam? Chyba nie złapię ostrości, tak za blisko. Mm. No, tak prawie. O, teraz fajnie wygląda. Tak.
Wiśnie chcesz? Chodź tu może od tej strony. Pokaż. Widać? Fajnie, wszystko zaczyna puszczać. No, jeszcze chwila i będzie, będzie zielony.
No w końcu, bo już się w tym roku nie mogę doczekać.
No, chciałem wam podziękować za wasze wsparcie, za wasze podpowiedzi, za wasze miłe komentarze, za to, że nam podpowiadacie, co mamy robić, zmienić w tym ogrodzie. To jest wszystko bardzo ważne dla nas. No, tak jak mówię, jesteśmy amatorami, no, dopiero zaczynamy przygodę z tym wszystkim i każda dobra rada jest na wagę złota, także dziękuję wam bardzo za to. No i za wsparcie finansowe oczywiście też. Tym, którzy nas wsparli finansowo, bardzo dziękujemy.
Tak, dziś piękna pogoda, w ogrodzie działamy. Także porzeczki wycięte. Wszystko, co było suche, wycięte, obłożone ładnie zrębką. Zobaczymy, co odżyje. To wszystko było zarośnięte, tego w ogóle nie było widać. No wiadomo, że ta trawa, te zielsko, wszystko zabierało energię tym krzewom. No i to wszystko wypadło z czasem. Teraz to, to odżyje ładnie. Ciekawe, jaka to jest porzeczka, czy to jest czarna, czy czerwona, czy biała. No już się nie mogę doczekać. Fajnie, fajnie. Stare porzeczki. Inaczej jak się posadzi jakieś nowe, małe z marketu, a jak się przejmie takie stare odmiany, mają pewnie sporo lat. Zobaczymy, jaki będą miały smak. No jaszczurek jak na razie nie ma. Kontroluję co chwilę, ale to chwilkę potrwa, aż się oswoją z terenem i podejdą. A z tego, co wyczytałem w komentarzach, kilku z Was napisało, że to będą maliny, także bardzo nas to cieszy. Będzie fajne miejsce z malin.
To ja będę udawać.
Z maliny. O, jest jedna jaszczurka. Ale piękna. No, już się opłacało robić miejsce. <laughs> Jak ciepło?
To chyba nie w tą stronę powinnam leżeć, no ale... <laughs> No.
Fajnie, nie? Malinki będziemy mieli. Słociutkie maliny. Ach.
Ja bardzo lubię maliny, no. Czarne porzeczki też uwielbiam. Także i czereśnie. No na czereśnie to ja nie wiem, chyba tam, nie wiem, co na tym drzewie zrobię i tam będę siedzieć. <laughs> Cały czas. No fajny ten kolor. No.
Jeszcze mamy kilka takich korzeni, które będzie trzeba usunąć. Podkopiemy je i spróbuję w jak największych kawałkach je wyciągnąć. I na pewno znajdzie się jeszcze jakieś fajne miejsce tu na takie korzenie oczyszczone. I tak jak mówię, kamieni. Jak najwięcej kamieni. Te, co tam leżą, to wszystko tutaj z lasu przyciągnęliśmy. Przynieśliśmy. Mordęga była, ale... No ale później jest efekt fajny, nie? No i za free, za darmo.
A, doszliśmy tu do, do boku tej obory. Pełno śmieci wszędzie. Stare papy jakieś, pokrycie dachowe. Sortujemy tutaj śmieci, wyrzucamy, wyciągamy.
Po prostu się, nie? To jest
No bo to już tu leży pewnie z... Fo.
dwadzieścia lat.
No długo. Jak ten dach pewnie zmieniali dwadzieścia lat temu, to tak rzucili to wszystko. To się rozpada w rękach wszystko. Katastrofa. No nic, trzeba to wszystko ogarnąć, posprzątać, wywieźć. Ale sobie przygotowaliśmy już ognisko. Tu proszę, nasz nowy nabytek. Na razie stoi na płycie. W przyszłości będzie stało na kostce. To jest bardzo masywne, ciężkie, solidnie zrobione z Deutschlandu. Też poznaliśmy tego pana, który to sprzedał na pchlim targu we Włocławku. Pojechaliśmy do niego do domu. Miał tam dziesięć kompletów, mogliśmy sobie jeden wybrać. Bardzo fajna rzecz. Nie było to tanie, ale się opłacało. Angelika walczy. A walczymy tu z tym, wszystko zarośnięte. Wszystko wrośnięte. O. Gdzie się nie dotknie, wszystko się rozwala. Myszy sobie tu porobiły ścieżki, szczury, nie wiem. I to jest tu wszędzie pod tą trawą. Będziemy musieli to wszystko powyciągać. No, taka sytuacja.
No, Radek tam robi chyba klapę na studnię, bo tamta się zepsuła. No to idziemy zobaczyć. Co robisz?
Jeden z widzów nam podpowiedział, żeby założyć z boku wiadra jakiś ciężarek.
A ja myślałam, że robisz klapę na studnię.
Też robię klapę na studnię, ale między innymi robię to.
Aha.
Takie stare podkowy sobie wymyśliłem, żeby było tak fajnie staroświecko i pomysłowo. I ją trochę oczyściłem z rdzy. To było z tej stajni.
Mhm. Mhm.
Przywieźliśmy kilka takich zadzerwiałych podków.
Ja potrzebuję jeszcze jedną taką.
No, a tam leży ich dużo jeszcze. Trochę ją oczyściłem.
Na niedzielę potrzebuję.
No i teraz tu z tej jednej strony zamocuję.
Mhm.
No i wtedy jak się spuszcza, to wiadro się kipuje na jedną stronę i się lepiej nabiera, nie?
Mhm.
Tak to trzeba było kombinować. O, dziękuję bardzo. Mm. No i między innymi robię, też nam powiedzieliście, żebyśmy zamknęli studnię, żeby tam nikt, nikt albo nic nie wpadło, żaden kot, pies, lis czy kruk, <laughs> czy Angelika.
Czy Angelika? <laughs>
No i była, tu była taka klapa, jak przyjechaliśmy, tylko jak ją ściągałem, to wszystko się rozleciało.
No ona jest popsuta. Ja mówiłam, że ona się zepsuła, ona spróchniała. No, ta jedna część wpadła do studni, na szczęście Radek wyciągnął.
Patrz.
O.
Cześć koleś.
Latają nad, nad głowami żurawie.
No.
<laughs>
No i teraz z tych desek, co wczoraj tam pościągaliśmy, docinam na kształt tej starej.
No.
Już sobie odrysowałem.
Mhm.
I zaraz będę to skręcał,
Zobacz.
wycinał.
Jakie mam ładne buty czyste. Wyprałam.
Pięknie. Możesz znów pobrudzić teraz.
Tak mogę powrócić i znowu wybiorę. <laughs> Nie no. Ja tak często, ja je tak raz na parę miesięcy piorę, bo nie chcę, żeby się zepsuły. Teraz można wyprać na jakiś czas. No.
O, ale piękna pogoda, a się chce robić.
Tak jest. Dobra, ja idę wam składać film, bo już następny wam składam. Także możecie się cieszyć teraz, co drugi dzień. <laughs> No.
Dzięki za podpowiedzi.
Tak, dziękujemy bardzo, cieszymy się, że nam podpowiadacie. Zawsze to wykorzystamy w jakiś sposób, nie?
Dokładnie. Tak, deseczki wycięte już na wymiar. Zaraz je troszkę przeszlifuję, połączę i będzie przykrywa na studnię.
No i tak wygląda ta przykrywa na tą studnię. Kiedyś zrobimy fajne takie zadaszenie. Ładnie cegiełkami tu obłożymy. Dookoła też będzie jakimiś kamieniami czy cegiełkami wyłożone. Tu jakaś czapa fajna przyjdzie na górę. Jakieś zadaszenie i, i wtedy wiadro na kolbę będzie spuszczane, tak jak kiedyś. No. Taki wiejski klimat. A tymczasowo, tak jak mówię, taki dekiel. O, coś takiego. No na koniec jeszcze sobie postanowiłem przyjechać raz lakierobejcą. Jednak jest to na zewnątrz. Trochę zabezpieczyć.
Jak ci idzie?
Dobrze. Drugą warstwę nakładam
Mhm.
lakierobejcy.
Palisander.
Palisander oczywiście.
No.
No. Stare dechy. Normalnie byśmy je pewnie spalili, ale jeszcze wykorzystane.
No. Pewnie, że tak. Fajnie.
Dobra.
Super to wygląda.
Hmm. Jest okej, nie?
Mhm. To jest bejca czy lakierobejca?
Lakierobejce.
Mhm. Okej.
Tym samym stół malowaliśmy.
Mhm. Fajnie.
Efekt końcowy prezentuje się w ten sposób. Dwa razy lakierobejcą przeciągnąłem. Ta jedna decha była już pomalowana, także się trochę odznacza, ale tymczasowo. Myślę, że jest ok. Ważne, że nikt nie wpadnie. I o to właśnie chodziło. Angelika przygotowała miejsce na ognisko. Jak? No, fajnie.
Nie wiem.
Ślicznie. Będą kiełbaski dziś wieczorem. Z takim widokiem. O.
Tak.
Daleko od lasu, nic się nie stanie. Fajnie.
No i w dziurze specjalnie.
No, wkopałaś dziurę, podkopałaś. Fajnie.
Dzisiaj sobie wzięłam i zasadziłam sobie wierzbę właśnie.
Posadziłam ją, ale się mi tutaj przewraca. Nie wiedzieć dlaczego. O co tu chodzi, nie wiem. Też jest straszny wiatr, więc może powinnam e, ją może jakimiś patykami przywiązać. Może w ten sposób bym zrobiła. O, może by było dobrze. No nie wiem. Pierwszy raz takie coś robiłam. Także zobaczymy. Też może tutaj trochę za mało ziemi. Ale nie, no dodałam tak jak było. Po prostu. No w każdym razie mam nadzieję, że będzie dobrze, że się przyjmie. Bo one już zaczęły wypuszczać w tej wodzie yy, pączki. Całe szczęście, bo myśleliśmy, że one już jednak nie puszczą, ale jednak fajnie to wygląda i puszczają. I ja się bardzo cieszę, bo ja tak bardzo chciałam wierzby. Mam nadzieję, że ona mi się tutaj, kurczę, nie przewróci. Boże. Mam taką nadzieję. No nic. Trzeba próbować. Tak. <laughs> No. Radek kosi trawę. Tutaj posadziłam drugą. Dałam taką tyczkę i tam na tamtych też dałam tyczki. Tutaj będzie sobie stała. Bo tutaj w przyszłości chcę mieć taras. Więc e, tutaj zrobiliśmy już sobie taki mały ogródek. Tutaj tą pierwszą posadziłam. Zrobiłam ją tyczkami i się trzyma. Całe szczęście, ją się chyba zapłakała. <laughs> No i tutaj jeszcze jedna sobie będzie rosła. Także została jeszcze jedna. Radek ją chce tam gdzieś z tyłu. E, niedaleko właśnie tego miejsca dla jaszczurek. <laughs> Także no jest spoko. No. Fajna pogoda dzisiaj, oprócz tego, że wieje, jest super, słoneczko świeci, cieplutko. Jutro ma trochę być gorzej. Także dobrze, że już dzisiaj będą te drzewka posadzone. Cieszę się bardzo. No. Radek kosi tą trawę. <laughs> Boże święty. <laughs> On jest nienormalny.